Yo, tutaj Kosper i powiem wam, że dzisiaj jestem strasznie zajarany i strasznie to jest dobre słowo, dlatego że mamy Halloween. I ogólnie skipuję około 10 vlogów i wrzucam ten vlog niechronologicznie, dlatego że kto by chciał oglądać Halloween jakoś miesiąc później. I jako że Halloween jest w poniedziałek, to już od piątku ludzie są poprzebierani, chodzą wszędzie w strojach z różnych seriali, filmów, anime. Naprawdę jest co pokazywać, ale na początku pójdziemy do kombini i kupimy sobie jakieś halloweenowe przysmaki. Zobaczymy, co nam serwują w takiej typowej japońskiej żabce. Piękne niebo, w ogóle nie ma ani jednej chmurki na niebie.
哀れだな。
Myślałem, że to jest ogólnie muffinka, ale to jest mięciutkie w środku. To jest taka pianka i na samym dole jest jakieś takie ciasteczko. Mega dobre. Coś jeszcze w środku jest, czy nie? Wow, okej. Myślałem, że to będzie słabe i że tylko wygląda fajnie, ale to jest naprawdę kozackie. To jest ogólnie mój ulubiony słodycz w Japonii. Taki jakby ptyś i w środku ma krem. I to jest wersja z kremem z dyni. Szczerze mówiąc, ja tutaj nie wyczuwam żadnego dyniowego posmaku, ale zobaczcie, ile tego kremu w ogóle jest. Dobre, ale tamto było dużo lepsze. Idziemy na ulicę Harajuku, czyli ulicę mody, zobaczyć, co tam się dzieje. I tak naprawdę powinienem pojechać tam pociągiem, ale stwierdzam, że wolę się przejść, bo naprawdę jem tutaj bardzo dużo i widzę, jak z dnia na dzień coraz bardziej tyję, a jakoś nie mogę się przekonać do biegania tutaj, więc idziemy, przynajmniej spacerek będzie. I jesteśmy już na Harajuku, chociaż wszedłem tutaj trochę od dupy strony, dlatego że od końca tej ulicy, więc teraz muszę iść na sam początek, żeby wam pokazać ogólnie, co to za miejsce, zrobić kilka przebitek, pogapić się na ludzi i lecimy na Shibuya. Powiem wam, że jak na Harajuku o tej godzinie, to jest naprawdę kiepsko. Są osoby przebrane, są osoby po prostu, które mają fajny styl i się tutaj kręcą. Ładnie pachnie jakimiś lodami i innymi słodkimi rzeczami. Ale poza tym myślę, że to jest czas na Shibuya. Powiem wam, że czym jesteśmy bliżej celu, tym więcej osób chodzi poprzebieranych i myślę, że akurat jak zjemy sobie, To będzie tych ludzi już na tyle full, że już nie będę mógł tak po prostu sobie teraz chodzić na luzie. Okej, jesteśmy już na jedzonku, czekam na swój ramen. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że jak widzieliście, wybieram ramen, który chcę, a następnie jeszcze mówię, czy chcę bardziej kremowy, czy chcę bardziej ostry, czy chcę makaron bardziej dogotowany, czy bardziej taki medium. Okej, zacznijmy od początku, czyli Hachiko Meeting Point. Miejsce w Shibuyi, które prawdopodobnie znacie z statuetką pieska Hachiko i właśnie jest to najczęściej punkt, w którym ludzie się spotykają i potem idą dalej.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Jeżeli chodzi o skrzyżowanie Shibuya Crossing, to w Halloween jest tutaj naprawdę masę policji, która pilnuje, aby każdy przechodził na zielonym świetle, a jak się światło kończy, to jak słychać wszyscy gwiżdżą i pośpieszają, aby jak najszybciej samochody mogły wrócić do ruchu. To jest naprawdę niesamowite, bo tutaj jest tyle policjantów, że to się w głowie nie mieści. I wtedy jeszcze nie miałem pojęcia, że to, co wam pokazuję, to jest może 1/4 ludzi, którzy za chwilę się tam zbiorą. To co, czas się przejść i poszukać Ani, ponieważ to jest chyba najpopularniejszy cosplay w ten Halloween w Japonii. Jest pełno ludzi z Spy X Family.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
Jak palić na ulicach normalnie nie można, tak też w czasie Halloween nie można spożywać alkoholu na ulicy, gdzie normalnie jest to dozwolone, i na terenie całej Shibuyi nie można też kupić alkoholu w sklepach, aby ludzie nie pili. I jak Japończycy nie są problemowi, tak w czasie Halloween wszyscy mają w to wydupione, piją na ulicy, palą na ulicy, policja z tym nic nie robi, dlatego że jest tutaj tyle tych osób, żeby złapać wszystkich, to by musieli naprawdę po prostu od jednej do drugiej osoby chodzić i ich spisywać. Prawdziwy szczyt dopiero będzie za jakieś półtorej godziny, a tak naprawdę w tym momencie już ledwo da się ruszyć i jest Masa, masa różnych ludzi przebranych. Nie wiem, z kim robić zdjęcie, bo chcę naprawdę ze wszystkimi. Na ulicy ogólnie jest pełno takich policyjnych, nawet tego nie mogę nazwać radiowozów, ponieważ to są policyjne autobusy, gdzie masę policjantów przyjeżdża tutaj, aby pilnować, aby sprawować wartę. Nic złego się nie dzieje, nie ma żadnych sprzeczek, nie ma żadnych bujek, każdy po prostu się bawi. I to wykracza poza moją polską banię trochę, dlatego że w Polsce, w takim miejscu mega bałbym się chodzić i raczej bym takie święta omijał, a tutaj czuję się całkowicie bezpieczny. A co do bezpieczeństwa, to nadeszły godziny szczytu. Ludzi było tak wiele, że na skrzyżowaniach policja kierowała ruchem, trzymając pas bezpieczeństwa, aby blokować i wznawiać drogę. Był taki ścisk, że w pewnym momencie poruszałem się około metr na minutę, a co dosłownie 5 metrów stał ktoś, kto kierował ruchem i przepędzał stojące grupy, aby nie torowały drogi. Nieczęsto w ogóle można chodzić po ulicy w Shibuyi, więc też to jest fajna opcja, żeby doświadczyć tego. Co jakiś czas przez Shibuję przejeżdżają samochody i są specjalni policjanci zatrudnieni, którzy zatrzymują ruch, aby samochód mógł przejechać. Jest 21:15 mniej więcej. Ja uciekłem od tłumów i idę na moje ulubione takoyaki, bo zachciało mi się znowu trochę jeść, trochę już tutaj chodzę i krążę, więc czas na moje takoyaki. Arigato gozaimasu. Happy Halloween! Niedługo będzie ostatni pociąg, a ludzi zupełnie nie ubywa. Dalej ile było ludzi, tyle jest, więc to jest naprawdę szalone.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Właśnie byłem świadkiem, jak na Shibuya Crossing przy zielonym świetle jechała policja na sygnale i nawet przy takiej ilości ludzi, którzy przechodzą, którzy są nawaleni, którzy są w różnych stanach skupienia, wszyscy w ciągu sekundy ustąpili i to było tak niesamowite, że o! Tymczasem, moi drodzy, ja będę się z wami żegnał, ponieważ jestem wykończony. Myślę, że materiał jest przekozacki. No i widzimy się w kolejnych materiałach, więc subskrybujcie, jeżeli tego nie robicie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, bo to naprawdę mi pomoże. I cóż no, moi drodzy, dziękuję, że jesteście i dziękuję, że mogłem z wami spędzić to święto. Więc wesołego Halloween i nie zapominajcie o święcie zmarłych, które jest dzień później. Bye!
だから出題範囲が広いんだよな。いや、そうなんですよね。